Posadź sobie nasionko. Jak to jest, że wyrośnie z nasionka coś pięknego? Jak to jest, że z nasionka powstanie takie drzewo jak dąb, które jest tak wysokie, których nie idzie po prostu czasami zobaczyć jego rozmiarów, czubków, tych konarów. Jak to jest, że coś z małego zrobi się coś dużego? Na to wszystko potrzeba czasu. Na to wszystko potrzeba wzrostu. Na to wszystko potrzeba energii. Tak zastanawiałem sobie się dzisiaj, idąc przez las, zdobywając tutaj i obserwując miejsca Bawarii, w którym teraz przebywam. Stanąłem w jednym miejscu. Zobaczyłem ogromne drzewo, ogromny dąb. Pomyślałem sobie, jak to jest, że ono jest takie duże? Z czego ono powstało? Powstało z nasionka, które gdzieś tam się znalazło. Zaczęło kiełkować, zaczęło wzrastać i powstało takie wielkie drzewo. A jak to jest z naszymi nasionkami? Powiedzcie mi, czy one wzrastają? Przecież jeżeli spoglądamy w przeszłość, to nigdy one nie powstanie. To weźmy sobie przykład doniczki. Weźmy tą donicę, wsadźmy w ziemi. One samo ta sama ziemia i ta doniczka niczego nie da, jeżeli nie wsadzimy tego nasionka, tego, co mamy w nas. Bierzmy wodę, podlewajmy, ale nie możemy tego nasionka zalać, bo albo wypłynie, albo się utopi. To tak samo jest jak z wiedzą. To tak samo jest jak z rzeczami, które my robimy. Nie możemy przesycić się tym, bo utoniemy. Musimy odczekać, musimy karmić je i małymi kropelkami lać je do tej gleby. Jutro zauważymy, że to nasionko zacznie puchnąć, zacznie wzrastać, zacznie się rozsuwać, a potem zacznie kiełkować. Będzie takie, będzie większe, będzie coraz większe, wyjdzie kiełka, wyjdzie mały pierwszy listek, wyjdzie drugi. Zacznie wzrastać. Tak samo jest i wzrostu w nas. Ja tu sobie zapisałem takie myśli, które chcę wam koniecznie powiedzieć. Jest to mój początek moich myśli, początek moich filmików.
Ale z głębi serca chcę wam powiedzieć, co dzisiaj chciałem wam przekazać. Okazuje się, że ziemia to są myśli, to są emocje, to jest cały ten wszechświat, który nas otacza. Woda, którą my wlewamy do tego nasionka, to są po prostu uwaga, nasza uwaga, nasze działanie, które mamy po prostu w sobie, które podlewamy każdego dnia, inwestując w siebie, inwestując w swoje marzenia, w swoje ziarno, które dziś jest małe, a jutro będzie większe. Wszechświat. Co to jest wszechświat? To jest powietrze, to jest słońce, to jest otaczająca nas energia, na której nie mamy kompletnie wpływu. Więc co możemy zrobić? Zostawić to. Kiełkować małymi zmianami, małymi krokami do takich celów, które będą większe, które za 2-3 lata powiemy: wow, to jest wielkie drzewo, to jest ja, to są moje talenty. Wiadomo, że te talenty, te ziarenko masz ty w sobie, nie masz takiego, jakie mam ja. A ja nie mam takiego, jakie masz ty. Ale to nie jest ważne. Ważne, że one kiełkuje. Ważne, że one wzrasta. I życzę wam tego, aby te ziarno nadziei, te ziarno siły, te ziarno mocy, które jest w was od urodzenia. Nieważne, czy one było gdzieś tam zakopane, że one było zaniedbane, gdzieś było zakryte liściami gdzieś, liśćmi takimi, które gdzieś tam mchem, które nikt nie zauważył. One może widocznie gdzieś było na skale, nie umiało spaść na odpowiednią glebę, ale przyszedł wiatr, który dmuchnął i one spadło. Spadło na glebę, zaczęło wzrastać. Dlatego nieważne jest w jakim czasie, nieważne jest po prostu w jakim wieku one spadnie. Czy mamy lat 50, czy mamy lat 30, czy mamy nawet 70. Wzrost jest zawsze. Bo to, z czym się urodziliśmy, nosimy w sobie. Nosimy to po prostu te ziarno. I to nie jedno ziarno. Drugie, trzecie, czwarte, dziesiąte, a nawet i 20. Wystarczy je tylko pobudzić do życia. Wystarczy pobudzić je do nadziei. Powiedzieć tak.
Wezmę tą wodę, wezmę tą doniczkę i posadzę. Dzisiaj sobie chciałem Wam powiedzieć o tym, co przeczytałem dzisiaj rano, robiąc sobie pobudkę, to, co naprawdę bardzo mi dotknęło. A potem zauważyłem to w przyrodzie. Roślinka będzie rosła każdego dnia, każdej godziny i minuty, a Ty będziesz zauważać te zmiany. W świecie przyrody każdy dzień jest nowy. Jako ludzie mamy tendencję do skupienia się na przeszłości, ale kiedy zasadzisz kwiat i będziesz patrzeć, jak rośnie, uświadomisz sobie, że nikt, a nikt nie pozostanie w tym samym kierunku. Styl życia jest taki, że możemy rosnąć. Styl życia jest taki, że wzrost jest każdego dnia. Dlatego życzę Wam, aby ta roślinka, ten kwiat, który tutaj jest na razie sztuczny, jako ozdoba, ale zakiełkował w żywy, żywy w Was, żebyście byli silni jak ten dąb, który dzisiaj widziałem. Żebyście po paru latach powiedzieli, było warto. Było warto zasiać, było warto podlać, było warto pozostawić wszechświatowi to, aby wzrastało nasze marzenie, abyśmy stali się słynnymi artystami, słynnymi śpiewakami, słynnymi czytelnikami, słynnymi mówcami, słynnymi ludźmi, którzy kochają wzbudzać swoje pasje. To jest w nas, kochani, i dlatego chciałem się z wami z tym podzielić. Doceniajmy to, podlewajmy, a wzrost na pewno będzie. Życzę Wam wspaniałego, cudownego dnia, już teraz może bardziej wieczorku. Pozdrawiam Was serdecznie tutaj z tego miejsca pięknego na Bawarii. Dzisiaj zobaczyłem naprawdę fajne, wspaniałe rzeczy. Budynki, które wydawały mi się praktycznie niemożliwe pod tym względem wielkości. Jak człowiek może zrobić, jakie człowiek może zrobić wielkie rzeczy. Nie ma ograniczeń na to, aby wykonać rzeczy wielkie. Te wielkie rzeczy masz ty. Te wielkie rzeczy mam ja. Tylko nie zakopujmy ich. Nie depczmy ich. Nie zostawiajmy ich na tej skale. One się obudzą, jeżeli weźmiemy te nasionko i zasadzimy w odpowiednią glebę i weźmiemy tą wodę i będziemy każdego dnia o to dbać. Najlepszego Wam życzę z całego serca.
Bo życie jest naprawdę pełne podziwu. Was przede wszystkim. Miłego wieczorku.